Adrian, za nami turniej w Białymstoku. Jakie wnioski możemy po nim wyciągnąć?
Na pewno fajne granie, bo zespoły i z Tarnowa, i z Białegostoku naprawdę dobrze się zaprezentowały. No wczorajsza porażka trochę niespodziewana, aczkolwiek naprawdę Tarnów zagrał bardzo ciekawe spotkanie. Dla naszych młodych zawodniczek no to jest cenne doświadczenie i one potrzebują tego grania jak najwięcej. Wczoraj byliśmy smutni, dosyć tak mocno wydaje mi się odebraliśmy tą porażkę. I dobrze, że dziewczyny ambitnie do tego podeszły. Dzisiaj wyglądało to zdecydowanie lepiej, mimo że Białystok przez 3 sety naprawdę grał ciekawą siatkówkę, a my nie potrafiliśmy sobie troszeczkę tej gry ustawić. No ale jest dużo, dużo do roboty, dużo do poprawy i wiele jeszcze rzeczy nie funkcjonuje, także takie mamy nastroje gorzko-słodkie po tym turnieju.